Bo kiedyś dużo więcej portali plotkarskich miało włączone komentarze, których oczywiście nie trzeba było się logować. W tej chwili z mojej wiedzy, ponieważ bardzo często dostają ode mnie pisma, ten jeden portal, został tylko jeden, gdzie nie trzeba być zalogowanym.
Zalogowanym, a okej.
Zalogowanym.
Czyli żeby skomentować, trzeba się zalogować do tam serwisu.
Niektóre wprowadziły w ogóle, że nie można komentować, niektóre portale wprowadziły, że trzeba się jednak jakoś tam zalogować, założyć pocztę. Już na przykład mając pocztę, to już jest to troszeczkę łatwiejsze, powiedzmy, żeby potem ich jakoś tam złapać, ale jest jeden portal, który dalej daje swobodę, zresztą ma naczelne hasło Stop Hate przed sekcją komentarzy.
Weryfikacja, powiedzmy, nie?
No i tam jest oczywiście opcja zgłoś moderatorom, to nie działa i ja wiem, ile ja maili wysłałam, bo jak ja czytam, jak ktoś pisze, że moje dziecko zaczęła dać do gazu, a oni nie widzą w tym nic złego.